Teraz tak jakby na świeżo nagram to, co przed chwilą miałam z drzewem, to drzewo, które na początku tam wrzuciłam zdjęcie, to o tym drzewie mówię, słuchajcie, to zawsze czułam, że to drzewo jest olbrzymie i silne i mocne i tu w ogóle nie ma dyskusji. Ale to drzewo po prostu rozwaliło mnie, bo aż się trzęsę. <laughs> Bo nawet w lecie, wiecie, jak tam próbowałam kiedyś podejść, tam na dole było pełno kwiatów i spadających właśnie z tych jakby, z tego drzewa i tam było pełno pszczół zawsze, ta cudowna energia. Tak silna, że właśnie aż się nie można było tam wejść, bo tyle było tych pszczół. Teraz stanęłam się, przytuliłam, to od razu zaczęło mi serce walić jak szalone. Poprosiłam oczywiście, żeby mogła, czy mogę się połączyć, czy mogę się, no połączyć. I od razu mi pokazało jakby to drzewo jako, od razu mi pokazało je jakby z przodu. Wrzuciło mnie w taką przestrzeń, gdzie ja byłam, jakby stałam sobie taka malutka, ono stało przede mną. I było jednocześnie drzewem i osobą. Tam poprosiłam też jakby, żeby było, czy zgodzi się na to, żeby być moim przewodnikiem czasami gdzieś tam w czytaniach, zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale po prostu tak silna energia, taka moc i taka mądrość, taka geniusz wręcz <laughs> od tego drzewa. A do tego no po prostu jestem w szoku. Tak mi serce waliło cały ten czas, aż się nie odłączyłam, to serce mi waliło jak szalone, strasznie dużo mocy. I jakby wrzuciło mnie od razu w taką przestrzeń, że byłam tak jakby w takim wśród zieleni drzew i tylko widziałam jasność i szłam do tej jasności, ale nagle zaczęło mnie atakować po prostu tak jakby taka chmura jakichś, wiecie, nietoperzy, jakichś złych stworów na mnie leciała. Tak jakby się zasłoniłam automatycznie tak ręką i to tak jakby pokazało, że tak jakby ochrania mnie energia. I wtedy od razu pomyślałam, że pójść do tego drzewa i poprosiłam o ochronę. I stanęłam przy nim i ono pokazało się wtedy, to drzewo było takie silne, duże. I tam tak jak jest jego korona i ponad to była taka po prostu energia, gdzie nic złego nie miało dostępu. Na dole zaczęły tak biegać wokół, tak jakby stado bizonów, aż tak mnóstwo jakby czegoś, ale to było właśnie coś złego, wiecie, taka energia bardzo, no taka niefajna energia, tam biegała na dole. A ja tak stałam sobie bezpiecznie przy tym drzewie i mówię, czy mogło mi pokazać, jak ja mogę sama to dla siebie robić, tak? <clears throat> I ono mi pokazało, rzuciło mnie nagle w takie coś, że ja miałam wokół siebie, mi się po prostu taki wir rozkręcał i pokazało mi, zobacz, możesz to robić sobie kiedy chcesz i wtedy jakby wszystko się odbija od tego i to jest, to było niesamowite. Ale ogólnie to jest wszystko pikuś, słuchajcie, ta moc tego drzewa i to jak mi to serce waliło, jak się do niego przytuliłam i połączyłam się z nim, to było po prostu coś niewyobrażalnego. Normalnie jak taki Bóg wśród drzew, nie wiem jak to opowiedzieć, może jest król tego parku czy coś, ale po prostu taka moc, że niesamowite, niesamowite to było.
Witajcie. Prawdopodobnie na początku tego filmiku wrzucę to moje doświadczenie z drzewem dzisiaj w parku, które było niesamowite. I tak sobie pomyślałam, żeby też nie powiedziałam o tym, żebyście sobie też może spróbowali skorzystać z tej ochrony, jakby, którą to drzewo mi pokazywało, bo teraz są takie czasy, że warto się ochraniać. To jest taka bardzo prosta ochrona, tak? To mi się już kiedyś pokazywało, zresztą to jest chyba taka dosyć standardowo znana, ale że otaczacie się takim wirem białej energii, który jakby wszystko przez ten pęd odrzuca wszystko, co negatywne od Was. Niesamowite drzewo. A dzisiaj chciałam Wam pokazać dwa kamyczki, które mam i chciałabym je przeczytać. Kalcyt. Zaczniemy od ametystu. <laughs> Ametyst piękny. No dobra, się podłączę i zobaczymy. Ametyścik to mi się tutaj wrzucił w ciem tam taką kopalnię. Gdzieś ludzie pracują sobie gdzieś tam. Taki standardowy też któryś raz, nie? Że mi się pojawia takie w kopalni, że on gdzieś tam sobie na tej ścianie wisi. Ktoś podszedł i go zdjął. Jakby z góry. I się nim zachwycił. A kamyczek był taki w szoku, że o, jakaś inna, wiecie. Ja teraz jakby wpadło mi, rzuciło mnie w ten kamień i to jest takie uczucie, o, że zupełnie jakaś inna energia niż ta, którą znam, nie? Energia człowieka jakby. Ale było czuć właśnie, że ten człowiek jest taką dobrą osobą, która się zachwyca tym kamieniem. No dobra, jak kamyczek chciałby być oczyszczany? Ametyst. Sorry, tak mnie <laughs> wyrzuciło mnie. Dziwnie się czuję po tym drzewie dzisiaj, powiem wam, więc chyba może skończę tylko na ametyście. No więc tak. Jak ametyst chciałby być oczyszczany? Nie lubi słońca, lubi księżyc, lubi wodę, ale nie lubi ciepłej wody. Lubi taką wodę mi morze pokazuje, że lekko się porusza, ale nie jest mocno.
Jaką ma jakby, jakie ma działanie, tak? Ten ametyst to jest takie uczucie w ogóle, że on jest takim delikatnym kamieniem, który bierze to, co jest. I to od razu czuję tak jakby to jest też przekaz, że żeby brać od życia to, co jest i po prostu, no jest, no tak, no obserwować bardziej niż... Ale też troszkę taki kamień, który bardziej przyjmuje niż właśnie pcha do działania. To jest takie bardzo... taka energia takiego spokoju. I ten spokój i ta akceptacja wszystkiego, co przychodzi, jakby daje taki balans. Ja teraz mnie wrzuciło w taki bardzo duży spokój, jakby silny. To bardzo taki duży, silny spokój po prostu, który właśnie wynika z tego nierzucania się jakby w związku z tymi zdarzeniami, które się zadziewają w naszym życiu, tak? Co nie przyjdzie, obserwujemy, obserwujemy. To jest taki spokój wynikający z tego jakby poddania się i niepodejmowania decyzji. Ciekawe to jest. Coś jeszcze. Teraz mnie jakby wrzuciło w takie światło gdzieś tam głębiej w tej kopalni. No i co? I taka przez chwilę jakieś tam nietoperze, ale to nie ma tak jakby znaczenia, bardziej to takie poczucie ponadczasowości, takiego, że czas płynie po prostu i że czas jest i że płynie, ale w takim kontekście, że wiecie, czy to jest dzisiaj, czy za 100 lat, czy za 500 lat, to jest taka ponadczasowość, tak jakby ten kamień tam był, nie wiadomo jak długo. W takim kontekście, że ten taki, taka, to co też czułam w niektórych drzewach, to takie bycie tu i teraz, ten taki, że czas jest po prostu, że on jakby, że się go nie ocenia, nie przyspiesza, nie zwalnia, on po prostu jest, tak? I tak jak właśnie mi pokazuje, że w tej, jakby w tym, pod tą ziemią, jakby w tym to światło, tam jest, ten czas niby jest, ale jednocześnie go nie ma. Że to jest takie relatywne. <laughs> Jak to ująć? Ale ogólnie bardzo silny taki spokój i taka siła wypływająca właśnie z tego akceptacji. No tu i teraz, no jak to inaczej określić, bo tak jakby podkreśla, że ten czas jest, tak? I my nie musimy pędzić ani w tył, ani w przód, to nie ma znaczenia. Tu jest ten czas, jest teraz, to jest. Po prostu ten czas jest. Jakkolwiek to przyjmiecie, kochani. Skończę na tym. <laughs> Nagram tego kalcyta innym razem, bo to jest takie... Dzisiaj to drzewo mi rozwaliło zupełnie. To jest coś, co... Słuchajcie, ta przyroda, natura, to wszystko mnie ostatnio powala na kolana. Cała ta moc, która w tym wszystkim jest. Ja się muszę z tym ogarnąć. <laughs> Pozdrawiam serdecznie.